Zapraszam Cię na zestaw ćwiczeń dotyczący bólu w nadgarstkach. Przydatne wydaje mi się, że dla każdej osoby, która ćwiczy i na siłownię, czy ćwiczy jogę, czy tenisa, czy też długo pracuje przy biurku, gdzie te bóle właśnie mogą występować. Bardzo fajne ćwiczenia, mega skuteczne, także zabieramy się już do ćwiczeń. Zaczynamy sobie od pozycji w klęku przodem. Połóż sobie najpierw nadgarstki, że dłonie patrzą w kierunku ściany i zrób sobie takie 10 takich okrążeń na nich. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 i w prawo teraz w drugim kierunku. Raz. Łokcie są, jak widzisz, cały czas prosto, one mi się nie uginają. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I teraz dłonie układasz na zewnątrz maty i to samo. Idziemy 10 razy. Raz. To już będzie bardziej intensywne dla Twoich nadgarstków. 2, 3, 4. I też zrobimy sobie 10 razy w jednym kierunku. 5, 6, 7, 8, 9 i 10. I w drugą stronę. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Teraz przekładasz dłonie do tyłu. Dla niektórych osób może być to niewykonalne, więc ustaw je nawet pod takim innym lekkim kątem. I teraz słuchajcie, będziemy się cofać do tyłu. Raz. Ważne, żeby nadgarstki były w jednej linii. Dwa. Możesz czuć w jednym nadgarstku większe, silniejsze rozciąganie niż w drugim. Staraj się nie odrywać palców i ręki od podłoża. 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. I zostań teraz na 10, 9, łokcie cały czas, ręce proste, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 i luźno. Wracamy znowu do takiego ustawienia rąk normalnie, czyli patrzymy dłonie do przodu. I słuchajcie, teraz będziemy odkładać, o, możemy odkładać raz jedną rękę na macie, raz drugą, tak? Czyli patrzcie, odkładamy sobie ją tą grzbietową częścią do ziemi, tak? Raz, dwa, trzy, cztery. Staraj się mieć też łokcie prosto. 5. Robimy to na zmianę, żeby to nie było takie intensywne na początku. 6, 7, 8. Teraz lewą rękę przytrzymujemy na 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 i druga strona. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. I słuchajcie, teraz przełożymy sobie dłonie znowu grzbietową częścią do maty i staramy się mieć dłonie prosto. I słuchajcie, zawijamy palce, odciągamy dłonie od maty. Raz. Staraj się mieć proste ręce. Dwa. Nie wiem, pokażę Wam to w ten sposób tutaj. 3. 4. Zamykaj ręce w pięści. 5. 6. 7. Super to jest te rozciąganie. 8. 9. I ostatni przytrzymaj na 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. I luźno. I ostatnie, co sobie wykonamy, to jest taka trakcja nadgarstka, czyli oprzyj sobie przedramię o swój tułów, złap za, gdzie mamy tutaj nadgarstek, czyli za tą dłoniową już część i taką lekko go poodciągaj też możesz i przytrzymaj na 5, 4, 3, 2, 1. Zmień stronę i znowu ustabilizuj rękę i odciągnij na 5, 4, 3, 2, 1. Na sam koniec postrzepuj nadgarstki, tak, powytrzepuj je. O właśnie, tak, porządnie, w każdym kierunku. O właśnie. To tyle, co dla Was przygotowałem na rozluźnianie nadgarstków. Pozdrawiam.
Dzięki za oglądanie. Jeśli podobał Ci się filmik, to daj lajka i subskrybuj mój kanał i zapraszam na inne filmiki.